Siemanko, witam was w drugim odcinku z My Summer Car. <clears throat> Dzisiaj dowiedziałem się, że jest praca i pojedziemy do tej pracy i spróbujemy się tam zatrudnić. Otwarte mają od siódmej chyba do siedemnastej, więc mamy godzinę, no, delikatnie po siódmej, więc ruszamy i jedziemy tam. Myślałem, że już nie odpali. Ale ostatnim takim tchnieniem zapalił. Dobra, jedziemy sobie. To jest aż no, kawałek jest, żeby tam dojechać. I ogólnie to będzie taka pierwsza nasza stała praca. Wcześniej mieliśmy w My Summer Car same dorywcze prace. I z tego co wiem, to będzie chyba praca na jakąś umowę, czyli będziemy się tam się regularnie pojawiać. No i dobra, lecimy sobie do, do tego miejsca. Godzinka siódma. Siódma trzydzieści pięć dokładniej. Oho. Autobus po raz kolejny wypadł z drogi. No ale autobusowi nie pomożemy jeszcze, jakby to był jakiś mały samochód, to byśmy mu pomogli. No ale autobusa to nie wyciągniemy. Z tego co pamiętam, tutaj był gdzieś fotoradar w poprzedniej wersji. Znaczy nie tutaj, ale kawałek dalej, chyba za mostem dopiero. Będzie trzeba uważać, bo tu tylko osiemdziesiąt można jechać. Że nam mandaciku nie cyknął. Jedzie jakieś auto z naprzeciwka, tak świeci, że nic nie widać. O, zgasił długie światła. O, i włączył z powrotem.
Zimny jest w tym samochodzie, nic się nie nagrzał na razie. Wyprzedzać go czy nie wyprzedzać? Dobra, wyprzedzam go. Zaraz musimy przyhamować, bo tutaj jest ten fotoradar. Dobra, przyhamowujmy sobie powoli do osiemdziesięciu, żeby nie dostać mandatu. Już kawałeczek drogi został, zaraz wjedziemy na miejsce, więc zaraz się dowiemy, co to za praca jest i ile będziemy z niej zarabiać. Gdzieś tutaj po prawej jest chyba fotoradar, jak pamiętam dobrze. Albo jeszcze nie, tutaj? Nie wiem. Ale jedźmy to osiemdziesiąt, żeby w razie jakby był. Nam tego zdjęcia nie zrobił. O, tu jest fotoradar. Stoi sobie. No dobra, zdjęcia nam nie zrobił. A nasza praca powinna być gdzieś zaraz tutaj po prawej. Już chyba nawet ją widać. To nam długimi świeci, nie widzimy za bardzo. Dobra, tu jest nasza praca. No jest. Podjedźmy sobie pod to coś, tą ładowarkę.
Nikogo też tak sitten.
Mitenköhän sitä nyt tuossa häpäriittää, että vasta kipeäksi tulossa vai liekö sitten
Saatana pakkaamo taas joku vitun rojolaansa. Ei saatana!
Dobra. Idziemy do biura. Ale śmieszne foteliki mają.
Niin.
Hmm. Tłumaczę teraz.
Vittu, kun aina kun menee vessaan, niin joku käynyt vääntää sinne hirveä pyyppänä.
Semmoista.
Ei just niinku menossa kuselle saatana kiinni päässä.
Aha. No to czekamy, aż wróci. Powinien pewnie zaraz przyjść, szybki telefonik i powinien być z powrotem. I się dowiemy, co to jest za robota zaraz. Chwilkę sobie poczekamy. O, wrócił.
Mä pistin viikonloppuna kililyt käymään, kun varmistelen se pohjaa.
Aha, przestał gadać przez telefon, sobie poszedł.
Vittu hiivopaketissa. <laughs> Se jollakin on pälät.
Vittu taas tätä samaa paskaa. Voi vitu, vittu.
Którą mamy godzinę? No, dziewiąta. Chodzi. Gdzie jest ten nasz szef? Poszedł i nie wraca. O, idzie chyba. Utufon. Calling. Coś tam.
Joo.
<laughs> Se enemmän ja pieni.
Joo.
No i znowu ktoś do niego dzwoni. Ile jeszcze raz do niego będę dzwonić?
Kiedy on wróci? Zerknijmy. O dobra, wraca.
No, onks kuullut sitten, mitä, mitä lentokoneessa tapahtuu?
No i poszedł znowu. No co, co za jakiś człowiek. No i on będzie przez ten telefon gadał.
No ei mitään, kun se oli vittu kuollut.
Ei vittu, kuka vitu apina se vitun oven jätti taas auki.
No dobra, czekamy.
Perkele.
Skoro mamy jakiś samochód kupić, to trzeba skądś pieniądze zarabiać. No, robota. Jak będzie stała, to będzie dobrze. Stały dochód pieniężny, fajnie. Dobra, idzie już. Mam nadzieję, że już koniec telefonu, bo... No tak, koniec telefonu. To posiedzimy tutaj pewnie do dwunastej. Co to w ogóle jest? To jest chyba ten produkt, co oni sprzedają tutaj na magazynie. Butufon, no to raczej będzie ich produkt, bo jest ich marka. Ale co to jest jeszcze, nie wiem.
Kaveri sanoi, että minä en tarvi yleisöä, kun mä nauraan omille vitsi.
Miejmy nadzieję, że teraz wróci już i skończy rozmowę przez telefon. No nie skończył. Co za człowiek jakiś, no nie wiem. Mam nadzieję, że teraz będzie ostatnie podejście tutaj, a nie będzie dwa razy jeszcze chodził. O, skończę rozmawiać, dobra, idzie. Miejmy nadzieję, że teraz się uda. Że dokończę swoją kwestię. A nie, że znowu do niego telefon zadzwoni.
Mm. Jos mulla olisi paljon rahaa, niin mä vittu jois kaikki.
Nie wiem, jak mam za nim iść teraz, on będzie pokazywał. Jak dobrze zrozumiałem.
Vitsi, että vieläkö se aurinko paistaa tänne.
A tu się odkłada. Kurde, on mnie musi tłumaczyć. Ja wszystko już wiem. Aha, tu są ładowarki po prostu.
Ei tää oo mitään järkeä.
Mm, sanoppa muuta. Joo.
No i co, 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 o co tu chodzi? Nie wiem, czy on się właśnie nie zgliczował.
Perse suti. Jaha, taas pitää mennä.
No, coś jak w klawiaturkę pisze coś. A go tu nie ma.
Okej. Okej, plastic trays.
Kaljaa, kalja, kaljaa, kaljaa, vittu kaljaa. Joku vois vittu tuoda mulle kaljaa.
Dobra. Najważniejsze, że <laughs> nie zgliczało się nam. Bo by słabo było.
Näinhän se on. Mm.
Working hours od siódmej do siedemnastej. Każdego dnia.
Mm.
Przerwy na śniadanie, jakieś krótkie, na papieroski i na inne.
Näinhän se on.
Aha, czyli sami sobie załatwiamy jedzenie.
Joo. Niin.
Tämä on niin paska, saatana ei.
Mogę domonitorować to, ile ten pracujemy. Możemy robić nadgodziny. To co później możemy sobie wziąć dzień wolnego.
Niin.
Jak dobrze rozumiem. Aha, musimy włączyć sobie zegar, zanim zaczniemy pracę.
Joo.
A jak wychodzimy, to po prostu też klikamy zegar, żeby było załatwione.
Näinhän se on. Niin. Kyllä.
Nadgodziny będą płacone. Wish still to get work Tuesday.
Vittu kun aina kun menee vessaan, niin uhkan vähän
Mikä täällä haisee?
Czyli w następną środę dopiero pracę zaczynamy.
Ei jumalauta, onko tää toivo?
Aloitatko se aina saatana kiinan päässä?
Ei, ei, se on totta kai epätoivo.
Niin. Näinhän se on. Semmosta se.
Czyli co dwa tygodnie jest wypłata, z tego co rozumiem. Mhm. Startujesz w poniedziałek.
Czyli za tydzień w poniedziałek zaczynamy. Mamy środę, to jeszcze trochę czasu nam zostaje na po sprawdzenie tych aukcji z pojazdami. Dobra, palimy naszego, można by powiedzieć, naszą Satsumę, bo zamieniliśmy się za to na Satsumę. Dobra, jedziemy teraz z tym, na te ogłoszenia się skontaktować. O co tam chodzi. Więc wracamy do naszego domu i zadzwonimy. Na początku nie wiedziałem, jak telefon działa w... Znaczy jak się z niego po prostu dzwoni, ale jakby ktoś się z was zastanawiał, to po prostu wpisujecie numer, który znaleźliście tak jak... No po prostu na klawiaturze go wpisujecie. Bierzecie sobie słuchawkę do ręki i wtedy wpisujecie. Tak jak leci. Czekajcie, bo to fotoradar był. Nie wiem, czy z dwóch stron jest, czy tylko z jednej. Którą mamy godzinę? Godzina jest jedenasta dwadzieścia pięć. No i spoko. To jeszcze mamy cały dzień przed nami. Czyli o siódmej musimy być w pracy. Czyli minimalnie o szóstej trzeba było wyjechać z domu. Znaczy z tego, co rozmawiałem z nim i zrozumiałem, to od siódmej możemy zacząć lub na przykład od dziewiątej, ale musimy przepracować osiem godzin. Bo od siódmej do siedemnastej robią, czyli o dziewiątej zaczynamy albo o siódmej. No w sumie możemy też o ósmej zacząć, to o szesnastej skończymy.
No to dopiero poniedziałek będzie, więc luzik. Ogólnie też się zastanawiam, czy nie przeprowadzimy się do tego domku, co mieszkaliśmy. Wydaje mi się, że da się tam mieszkać, tylko po prostu trzeba sobie napalić w tym domku. Bo tutaj mamy chyba ogrzewania, tam trzeba po prostu będzie napalić w kominku czy w czymś. Więc myślę, że od razu wszystko spakuję z tego domku, co teraz mam. I przeprowadzimy się tam chyba na razie. Nawet będę miał bliżej do pracy, więc... O Jezu. Trzeba uważać na to, jak się jeździ, bo jest teraz tak ślisko w tej grze. To już nie jest to samo, co My Summer Car, że tak łatwo się jeździło. No to może później jak będą opony jakieś lepsze, to będzie się lepiej jeździło. Na razie jest tak, taka średniawka. Dobra, podjadę sobie w sumie tyłem może pod te drzwi. Będę mógł do bagażnika wszystko spakować wtedy. O, budzik nam piszczy. Trzeba iść go wyłączyć, bo go nastawiłem na ósmą. Dobra. Wyłączmy sobie go. I tak zanim pojedziemy, bo zaraz będziemy jechać. Ten telefon chciałbym wykonać. Sobie zobaczę numer bodajże tutaj mam zapisany.
Ogólnie te numery macie w sklepie tej stacji benzynowej. zero osiem sześć zero dziewięć pięć pięć trzy i dzwonimy.
Livaloinen.
O!
Päivää, päivää, joo. Meillä on se korrisi tuossa niin vajaassa, niin tuota, tuo kahtoo ja tuota, hinta on siinä lapulla.
Mm, sanoppa muuta.
En minä rupea siitä tinkimään, mutta tuota, se on halpa auto. Vaikka siinä, onhan se tietenkin niin, niin aika keskeeräisenä, niin se on jäänyt, mutta tuota, halvalla lähtöö. Että tuohan se kahto, sinä hätikki, missä minä asuu. Minä olen puuta ostanut ja tuota, tuohan minä varmaan ostan puuta vielä tänäkin talvena niin pakkasia piellyä ja tuota, mutta ei mitään sinä niin, tuohan käymään minä olen täällä aina kotosalla ja tää kahdella se autokin kuntoon. Moro, moro.
Pojawił nam się nowy punkt na mapie. Więc to jest... A, tam się gdzie kiedyś... O, auto na sprzedaż. Dobra. Czyli pojedziemy sobie tam i przeprowadzimy się od razu. Ale też widzę, w następnym odcinku mamy dwudziestą szóstą minutę. Więc dzięki wam za oglądanie, zapraszam do lajkowania i komentowania i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.